Na do widzenia, na dobranoc, po lekcji angielskiego, ale też kiedy żegnacie się ze swoją rodziną. Zawsze warto pożegnać się fajnie i wesoło, czyli see you later, alligator. Zapraszam do rymowanek.
See you later, alligator. In a while, crocodile. Bye bye, butterfly. Toot-a-too, kangaroo. Time to go, buffalo. Give a hug, ladybug. Blow a kiss, jellyfish. Just like that, fat cat. Take a bow, milk cow. See you soon, baboon.
Podobało się? Mam nadzieję, że będziesz powtarzać ze swoim dzieckiem albo samodzielnie będziesz powtarzać kilka razy. Potem to naprawdę wchodzi w krew. Bye! See you later, alligator!